Cześć kochani, witam Was w, kolejnych, w kolejnym filmiku. Dzisiaj sobie pogadamy o moich perfumach, jakie mam w kolekcji. Część używałam, część nie używałam. Natomiast recenzje tych perfum będą dopiero jak skończę, ja albo jak je zacznę. Ok, zaczynamy od perfum, które używam aktualnie. Jest to Avon Luck. Mm. Jak widzicie, zużyłam połowę opakowania, mam go ile? Z pół roku. No, recenzja będzie później. Kolejne perfumy z Avon to są Avon If True. Zobaczymy, jak pachną. Następne perfumy to są podwójne Avon Eve Duet. Duet. Eee, słuchajcie, to jest moje drugie opakowanie. To pierwsze, czy zużyłam do końca, czy jeszcze mam? Chyba jeszcze mam, ale w domu. Tylko tego nie jestem pewna. Natomiast mówię, recenzja będzie później. I ostatnie perfumy, jakie mam, to jest Avon Enchanté Eraserless i Fascinating. Dwie wody toaletowe, dwa, dwie, dwa, dwie wody toaletowe. Dobra, nie zgłębiam się. Zobaczymy, jak pachną, zobaczymy, jak działają. Recenzje, tak jak mówię, będą później. Ok, jak widzicie, ten filmik był mega krótki, ponieważ ja akurat perfum za dużo nie mam. Natomiast jeżeli już jakieś mam perfum ulubione, no to kupuję często. Także ja się raczej trzymam, jest, ja jestem osobą, która, która rzadko kiedy eksperymentuje, która jak już coś się przyzwyczai, to tak jest. Ok, bardzo dziękuję Wam za ten film, kochani. Powiedzcie, napiszcie mi, jakie Wy perfumy lubicie, jakich używacie. E, jeszcze raz mega dziękuję za oglądanie tego filmiku. Na, dzięki za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapki. Trzymajcie się, do zobaczyska. Pa!